W chwili początkowej ciało posiada prędkość V zero równą zero. Na drodze S podlega ono działaniu siły F, w wyniku czego jego prędkość rośnie do V. Siła i przemieszczenie są ze sobą zgodne i skierowane w prawo poziomo. Ponieważ siła F jest jedyną działającą na ciało, więc słuszne jest prawo, które ma z lewej strony ekranu, mianowicie gdy siła wypadkowa jest różna od zera, od zera, to zmiana energii kinetycznej ciała jest równa pracy siły wypadkowej. Podstawiamy wzory. Zmiana energii kinetycznej to różnica energii kinetycznej końcowej M V kwadrat przez dwa i początkowej zero. A praca siły wypadkowej to iloczyn siły przemieszczenia oraz kosinusa zawart-, kąta zawartego między siłą i przemieszczeniem. Powiedzieliśmy wcześniej sobie, że siła i przemieszczenie są zgodne, czyli kąt między nimi jest zero stopni. A kosinus zera stopni jest równy jeden, więc prawa strona tej równości jest iloczynem F razy S. Popatrz na równość podświetloną na czerwono. W niej tylko niewiadomą jest V. Wyznaczamy poszukiwaną prędkość.